Analizując większość przepowiedni i proroctw naszych czasów, szybko można dojść do wniosku, że nasze pokolenie, albo po prostu my, żyjemy w czasach ostatecznych. Jednak nie każdy się zastanowi, co to dokładnie oznacza. Wśród dziesiątek, a nawet setek przepowiedni krążących po internecie dominują te o czarnym scenariuszu, a youtuberzy prześcigają się niemal każdego dnia w kreowaniu coraz to nowych, czarnych wizji apokalipsy i armagedonu, w których to oczywiście umiera cała ludzkość. Rok po roku mamy kolejne odsłony tej samej baśni. Przebiegunowanie dwa tysiące dwanaście, armageddon dwa tysiące trzynaście, Trzecia wojna dwa tysiące czternaście, Czwarta wojna dwa tysiące piętnaście, Koniec świata dwa tysiące szesnaście, Apokalipsa dwa tysiące siedemnaście, aż w końcu cała ta lista plus cyferka dwa tysiące osiemnaście na końcu. Jeżeli interesujesz się przepowiedniami i zakładasz chociaż w małym procencie, że może być w nich ziarnko prawdy, może zainteresuje Cię pewien szczegół, który jednak umknął większości twórcom z internetu. Otóż dla większości nie jest znane jedno ważne zdanie, które może, jeżeli się nad nim zastanowić, w radykalny sposób zmienić nasze postrzeganie czasów ostatecznych. Zdanie to pochodzi z największej księgi proroctw, czyli z Biblii. W pierwszym liście do Koryntian czytamy: Oto ogłaszam wam tajemnicę. Nie wszyscy pomrzemy, ale wszyscy będziemy przemienieni. Analizując same zdanie, uwagę zwracają pierwsze trzy słowa owej tajemnicy. Nie wszyscy pomrzemy, co wprost kłóci się z powszechnym poglądem, że w życiu tylko dwie rzeczy są pewne: śmierć i podatki. Otóż okazuje się, że niekoniecznie. Dla ludzi wierzących pragnę zaznaczyć, że nie jest to w żaden sposób związane ze zmartwychwstaniem, bowiem żeby zmartwychwstać, trzeba pierwej umrzeć. A tu czytamy dokładnie: nie wszyscy pomrzemy. Kłóci się to też całkowicie z poglądem wielu pesymistów, którzy czasem żalą się, mówiąc, jaki to wszystko ma sens, skoro i tak wszyscy umrzemy. Jeżeli w najmniejszym promilu zakładasz w tym prawdopodobieństwo prawdy, masz dzięki temu ziarnko wiary, które daje ci nadzieję, że w dwa tysiące osiemnastym roku nie wszyscy pomrzemy, ale wszyscy będziemy przemienieni. Ponieważ, jak mówi inne zdanie, nie znasz dnia ani godziny, proroctwo to będzie aktualne w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym I w kolejnych latach i tak dalej aż do końca świata, który nigdy nie nastąpi, bo czas ostateczny jest tylko zmianą, boską zmianą.